Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przepis dla osób, które lubią kanapki, czyli myślę, że odcinek dla większości z Was. Dzisiaj pokażę Wam przepis na trzy różne pasty wytrawne. Pierwsza pasta będzie na bazie suszonych moreli. Teraz powiem Wam ciekawostkę, w sumie dowiedziałam się o tym dzisiaj. Kupiłam suszone morele. Mm, otwierając paczkę myślałam, że są zepsute, bo są, no przyznacie, trochę ciemne. A okazało się, że tak wyglądająca morela nie ma w sobie konserwantów. Więc taka powinna być, a nie taka ładna hiszpańskie, hiszpańska pomarańcza. No. Będziemy potrzebować również orzechy włoskie, ser ricotta, suszone pomidory oraz rukolę. Ja dzisiaj wszystko będę robić w blenderze. Więc jeżeli macie wcześniej naszykowane składniki, to jest na dobrą sprawę chwila, moment. To co? Do misy blendera wrzucamy po kolei serek ricotta, pomidorki. Bazujcie sobie, dodajcie sobie na początku troszkę mniej, zblendujcie wszystko, połączcie, spróbujcie. Jeżeli będzie Wam zbyt mało pomidorów, dodajcie wtedy pomidory. Pamiętajcie, że lepiej jest doprawić, niż potem ratować, bo nie zawsze, na ogół nie ma co. Suszone, suszone morele, myślę, że dwie sztuki zdecydowanie nadadzą słodycz naszej paście, a ostrości nada rukola. Całość zblendujemy. <laughs> Pójdzie! Czy nie pójdzie? Dobra, nie pójdzie. Już wiem, dlaczego był ten na promocji mikser. <laughs> Żeby uniknąć tego, myślę, że warto było wcześniej pokroić morele i pomidory. Myślę, że to jest jeden z powodów, dlaczego mi to nie poszło. <laughs> Podejście numer dwa. Dobra. Spójrzcie na konsystencję pasty. Jest fajna, zwarta, ma ładny łososiowy kolor. Pomidorki tutaj suszone zrobiły swoją robotę.
Bomba. Fajnie, bo jest właśnie lekko słodka przez morele, jest wyrazista, jest lekko ostra przez rukolę. Super. Pierwsza pasta jest gotowa, odstawiamy, bierzemy się za drugą. Czas na pastę numer dwa. Będzie również rybna, ponieważ będzie na bazie tym razem sera ricotta na sto procent, niepodważalnie dwa tysiące procent jest to ser ricotta. Na bazie również tuńczyka. Tuńczyk śmiało po taniości <laughs> z puszki. Um, oczywiście kapary i koperek. I tak samo wszystko przekładamy do pojemnika. Tutaj nie ma co kroić, więc śmiało można wszystko dodać. Hmm. Kapary nie za dużo, pamiętajcie, tonujcie, kapary są mocno intensywne. Ja myślę, że u mnie taka będzie płaska łyżeczka od herbaty i oczywiście tuńczyk. Zmiksujmy część i potem będziemy dokładać resztę. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Oh yeah! Patrzcie, jak fajnie się miesza. Ok, mamy to. Próbujemy. Mmm, pycha. Wspomniałam, że dodajemy koperek. Koperek orzeźwi całą pastę i mieszamy. Brakuje mi jeszcze dwóch składników. Grubo mielonego pieprzu i odrobinę jeszcze kaparów. Ostatnie zamieszanie i mamy pastę numer dwa gotową.
Okej, mamy to. Pasta numer dwa jest gotowa. Spójrzcie, jaka ładna, lśniąca. Mm, pachnie obłędnie. Kochani, czas na pastę numer trzy. Pewnie Wam znana, jeżeli nie, koniecznie musicie spróbować. Pasta z makreli i z majonezem, ale dzisiaj nie idziemy na łatwiznę, majonez zrobimy sami. Teraz bardzo szybki przepis, jak taki majonez przygotować. Bardzo ważne jest, żeby mieć naczynie stosunkowo wąskie i wysokie. I potrzebny jest Wam blender ręczny. Tak, że jak będziemy ubijać, żeby tutaj śmiało, żebyśmy mieli miejsce. Majonez zaczynamy od żółtka. Pamiętajcie, nie pełne jajko, samo żółtko. Ciach. Łyżeczka musztardy. Rekomenduję musztardę Dijon. Jest fajna, ostra, wyrazista. Jajko, musztarda, oczywiście sól. Nie bójcie się soli. Oczywiście jak sól, to w parze idzie pieprz. Odrobinę czegoś kwaśnego. Może być to sok z cytryny. Ja nie mam dzisiaj cytryny, mam limonkę. Śmiało możecie, jak macie, dodać. Około myślę, że łyżeczki półtorej. I taką bazę wymieszamy. I ostatnie dwa składniki. Pół łyżeczki cukru oraz olej. Olej rzepakowy. Ok. Połączmy ze sobą wszystko. Ok, składniki mam połączone. Zdradzę Wam teraz, zdradzę, no, powiem Wam bardzo ważną, istotną rzecz. Ważne jest, że przed robieniem majonezu jajka muszą być wcześniej sparzone i żółtko powinno być w temperaturze pokojowej. Wtedy mamy pewność, że ładnie nam się ubije. Do takiej masy będziemy teraz cieniutkim strumieniem, to jest bardzo ważne, wlewać olej rzepakowy. Wlejemy odrobinę i od razu mieszajmy. Ok, mamy to. Warto jest pamiętać, że z majonezem jest tak, im więcej oliwy do niego dodamy, tym zrobi nam się, będzie nam się stawał coraz bardziej gęsty i gęsty. Pokażę Wam moją konsystencję dzisiejszą.
Spójrzcie na konsystencję. Jest taka, jaka być powinna. A jak ze smakiem? Mmm, pycha. Jeżeli, nie, jeżeli nigdy nie robiliście wcześniej majonezu, zrobicie raz, to uwierzcie, że zrezygnujecie z kupnego, bo jak widzieliście, sam proces przygotowania nie jest skomplikowany, a smak nadrabia naprawdę wszystko. Ok. Majonez mamy. Będzie to baza do naszej trzeciej pasty. Zaczynamy od przełożenia wędzonej makreli. Dodamy teraz część, a potem dodamy drugą część. Ogóreczki kiszone, wcześniej pokrojone. Szalotka pokrojona w kostkę. No i oczywiście nasz majonez, który nam złączy wszystko razem. Zmiksujmy wszystko razem, a potem mm, pobawimy się jeszcze dodatkami, no i na pewno dodamy koperek. Jak ten barman. Na tym etapie, kiedy na początku nam się większość zblendowała, możemy dodać pozostałą rybę oraz wcześniej wspomniany przeze mnie koperek. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o połączeniu ryby z koperkiem. Ja uważam, że to jest para idealna. Okej, pasta numer trzy myślę, że już jest gotowa. Pokażę Wam konsystencję. Zobaczcie, jak wygląda. Mmm, uwielbiam, naprawdę. Jedna z nielicznych, którą mogę jeść do wszystkiego. To co, na początku odcinka mówiłam, że robimy trzy pasty. Raz, dwa, trzy. Są gotowe, ogarnę i wykładamy. Te pasty będą idealnym rozwiązaniem na imprezę. A jak impreza, to krakersy, więc dzisiaj moje pasty będę nakładała na krakersy. Udekorujemy je kiełkami, żeby było kolorowo, fajnie, smacznie. Mam jeszcze orzechy włoskie. Zaczynamy.
Zaczynamy od pasty numer jeden, która była na bazie koziego sera, suszonych pomidorów, moreli, bez konserwantów i koperku. Chyba tyle. Pamiętajcie, że szczegółowy, dokładny opis, dokładne składniki wszystkich trzech past znajdziecie pod filmem. Zaczynamy. Jedna łyżka. No, dwie łyżki. Dużo. Dużo. I przekładamy. Pasta numer dwa na bazie tuńczyka i sera ricotta. Pasta numer trzy, wędzona makrela i nasz domowy majonez. Całość udekorujemy zieleniną. Dzisiaj mam kiełki rzodkiewki. Ładnie nam skomponują się z zielenią. Orzechy włoskie. Tutaj daję je do koziego sera i moreli. A do makreli co? No oczywiście, że koperek. I to właśnie tak, w takiej formie prezentują się moje imprezowe krakersy. Przepisy, pomysły na trzy różne wytrawne pasty. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam, zaintrygowałam i zaskoczyłam niecodziennym połączeniem smakowym. Mam nadzieję, że zrobicie je w domu, ponieważ jak widzieliście, są szybkie, smaczne i śmiało możecie przechowywać je w lodówce. Myślę, że do czterech pięciu dni. Pamiętajcie proszę o subskrypcji oraz o polubieniu tego filmu. Udanej imprezy! Pierwsza paza, pierwsza paza, paza! Good job!